Szokujący plan Barcelony. Laporta gotów pożegnać kapitana. Szczęsny i Garcia przyszłością bramki. To nie są spokojne dni w gabinetach Camp Nou. W cieniu sukcesów sportowych w Barcelonie szykują się wielkie zmiany. A na celowniku znalazł się sam Marc-Andre ter Stegen. Decyzja Joana Laporty może zaważyć na przyszłości całej formacji defensywnej. Jak donosi dziennik AS, prezydent FC Barcelony Joan Laporta przekazał członkom zarządu jasny plan: jeśli Joan Garcia zgodzi się na transfer do Dumy Katalonii, to klub wystawi na sprzedaż jednego z obecnych bramkarzy. Wszystko wskazuje na to, że ofiarą tej roszady zostanie Marc-Andre ter Stegen, który choć przez lata był niekwestionowanym numerem 1, dziś nie cieszy się już takim zaufaniem ani w zarządzie, ani, co gorsza, wśród kibiców. Hiszpański dziennikarz Victor Lozano nie owija w bawełnę. Jego zdaniem jednym z największych błędów Barcelony ostatnich lat była nadmierna lojalność wobec piłkarzy, których najlepsze lata są już za nimi. W jego opinii ter Stegen, mimo bycia kapitanem, powinien ustąpić miejsca młodszym. Joan Garcia z Espanyolu to nie tylko zawodnik o ogromnym potencjale, ale również bardziej elastyczne finansowo rozwiązanie na przyszłość. Laporta najwyraźniej myśli podobnie. Co ciekawe, choć kontrakt Niemca obowiązuje aż do 2028 roku i należy do jednych z najbardziej lukratywnych w klubie, władze są gotowe pójść na trudne kompromisy. Kluczowe ma być podejście samego zawodnika. A ter Stegen nie zamierza siadać na ławce rezerwowych. W przeciwieństwie do Wojciecha Szczęsnego, który już zadeklarował gotowość do bycia zmiennikiem, jeżeli taki będzie wymóg trenera Hansiego Flicka. To sprawia, że Polak wydaje się bardziej kompatybilny z nową wizją Barki. W ocenie wielu, Szczęsny i Joan Garcia to duet, który może zapewnić spokojną i pewną przyszłość bramki Blaugrany. Achraf Ben Ayad z beIN Sports ujawnia, że Ter Stegen jest głęboko poruszony ostatnią falą krytyki, jaka spadła na niego w internecie. Choć nie skomentował jej publicznie, wewnętrznie przeżywa poważny kryzys. Z kolei Laporta, choć docenia zasługi Niemca, wie, że klub potrzebuje odświeżenia i nowego impulsu. Jeśli Joan Garcia zgodzi się na transfer, a Szczęsny przedłuży kontrakt, los Ter Stegena może zostać przypieczętowany. W teorii mógłby odejść do klubu, w którym miałby pewny skład i szansę na udział w Mistrzostwach Świata. Ale musiałby zrezygnować z ogromnych zarobków w Barcelonie. Jaką decyzję podejmie? Tego dowiemy się już w nadchodzących dniach. Jakie jest wasze zdanie? Czy to koniec ery Ter Stegena w Barcelonie? Czy duet Szczęsny-Garcia to przyszłość Dumy Katalonii? Zostawcie komentarz pod filmem i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, by nie przegapić kolejnych aktualizacji prosto z Camp Nou.